Dwudzieste spotkanie forum, które mamy tutaj mleczarstwa, jest to idealne miejsce, gdzie możemy spotkać się my, naukowcy, z praktyką, ale możemy się spotkać także z biznesem. Możemy połączyć wiele myśli nowych, technologicznych, innowacyjnych z biznesem, który jest jak gdyby tym prekursorem i jednocześnie wspomożycielem ewentualnych inwestycji, które byśmy robili w nowe na osiągnięcia naukowe czy w nowe innowacje, które by się pojawiły w rolnictwie. Forum, które tu mamy dzisiaj, pozwala nam odpowiedzieć na zasadnicze pytanie, jeśli chodzi o rolnictwo cztery zero, o rolnictwo precyzyjne, możliwości wykorzystania nowych technologii, które były tu prezentowane zresztą na tym forum, a które pozwolą nam wraz z biznesem, ze spółdzielniami mleczarskimi wprowadzić te nowe rozwiązania bezpośrednio do gospodarstw rolnych, ponieważ to jest jedyna i najkrótsza ścieżka dotarcia do rolników, do producentów, aby mogli te nowe inwestycje czy też nowe innowacje wprowadzić, mające główne za zadanie obniżenie kosztów wytwórczych, no ponieważ no, dość duże zmiany na ceny mleka obecnie na rynku wymuszają nowe rozwiązanie, nowe podejście do zarządzania gospodarstwami rolnymi.